Witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj pochylimy się nad trzecim prototypem do gry Hello Neighbor 3. Ten odcinek będzie się różnił od innych, ponieważ nie mam przygotowanego scenariusza i razem z Wami będę eksplorował tą wersję. A więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Jeśli chodzi o ten prototyp, jeśli oglądaliście Devlog, to może wiecie, że skupia się on na postaciach. W sensie postacie teraz będą inaczej reagowały na otoczenie, miały swoje wytyczone ścieżki oraz zadania, które będą musiały spełnić. Oprócz tego mapa też się zmieniła, podobno od zera ją zaczęli robić. Okej, jesteśmy. Dokończając, od zera zrobili nową mapę, która moim zdaniem też może być bardzo ciekawa. Okej, czyli gra się zaczyna podobnie jak wcześniej. Wsiadamy z autobusu, z czego teraz mamy cutscenę całą zrobioną. Mapa nawiązuje definitywnie do tego, co widzieliśmy w poprzednich prototypach, jednakże jest większa, ma więcej szczegółów. Dobrze, wchodźmy. Tu widzę pierwszy budynek, zobaczmy, co tam jest. Aha. To jest łamanie czwartej ściany przez deweloperów. Ogólnie on nie jest dokończony i nie ma żadnego stosowania dla rozgrywki. Nie wiem, czy da się tam w ogóle wejść. Da się wejść. No ale tak jak mówili, tutaj nic nie ma. To jest po prostu opuszczony budynek. Aha, drzwi były otwarte. Dobra, okej. Ogólnie chodzi o to, że najwyraźniej w tej wersji gry nie otwieramy już guzikiem drzwi, jak to miało miejsce m.in. w jedynce czy dwójce, tylko po prostu musimy na nie wejść, one się automatycznie otwierają. Ja tutaj teraz katuję przycisk X, gram na padzie i jak widzicie, nic się nie dzieje. Wchodzę, drzwi się otwierały same. Dobra, to jest duża zmiana, jednakże kontynuujmy. Jest napis. Welcome to Raven Brooks. Pierwsze, co nas wita, to wrak samochodu i kolejny budynek, który też jest niedokończony. Okej, co się wydarzyło? Co to jest? Co to jest?
Okej, nieźle się zaczął ten prototyp, ponieważ dosłownie 4 minuty nagrywam i już coś się wydarzyło. Ktoś już nas złapał. Gdzie ja jestem? Mogę stąd wyjść? Nie, ale okej. Tutaj jest generator, może spróbuję wybić tą szybę w jakiś sposób. A i przy okazji inwentory całe mi zniknęło. Zabrał moje wszystkie itemki. Okej, udało mi się wybić szybę i generator jest popsuty. Mam taśmę klejącą. Ona służy do naprawiania, tak samo jak w zeszłych prototypach. Ciekawe, czy mi się uda to naprawić. Nie rzucić misklik. Okej, tutaj znalazłem jeszcze jakieś przejście schowane za lustrem. O, mam taśmę klejącą. Kolejną, to bardzo dobrze. Oczywiście drzwi są... One nie są zamknięte, one są zabarykadowane po prostu. Okej, a więc udało mi się naprawić generator. Odpalamy go. O, i swoją drogą również teraz wkraczamy do jasnej strefy, gdzie jesteśmy bezpieczni, w teorii. Nie, jednak nie. Aha, tylko te drzwi niestety też są zamknięte. A właśnie, my przecież możemy chyba, sądząc po poprzednich prototypach, po prostu wyburzyć te drzwi. To nie zmienia faktu, że dalej nie mogę wyjść stąd, bo jest to zabarykadowane. Spróbujmy rozwalić te drzwi. Okej, świetnie. Wolność. Gdzie ja w ogóle jestem? To jest, wydaje mi się, park rozrywki Złote Jabłko. Okej, więc tak to teraz wygląda. Na pewno jest to ciekawsze niż to, co widzieliśmy w Hello Guestie. Tutaj widzimy pozostałości rollercoastera. Jestem już z powrotem, nowa gra, jest dzień, a raczej rano dopiero. To zacznijmy może sobie od kina, ponieważ tutaj mam mapkę, której wcześniej niestety nie miałem i dosłownie kino, hotel i piekarnia są trzy oznaczone. Dobra, udało mi się zniszczyć drzwi. Zobaczmy, co jest w środku. Mamy dużo itemków, które są, nie wiem, za szkłem. To jest alarm, to jest alarm. No nie, naprawdę.
Zaraz, może tutaj będzie jakieś przejście dalej. Ogólnie całe to miasteczko jest strasznie zrujnowane. Mam wrażenie, że to, co widzieliśmy w dwójce, to było Raven Brooks pewnie przed jakimś kataklizmem, wydarzeniem strasznym, które doprowadziło go do takiej ruiny i absolutnego wysiedlenia. Pewnie trójka będzie się działa w odległej przyszłości. To jest sala kinowa, która jest strasznie zrujnowana. Dobra, wróćmy sobie, może już się otworzyły przejścia. Tak, są już otwarte przejścia, dobra. Może do tej sali kinowej uda się w cywilizowany sposób wejść. Ogólnie mam wrażenie, że puszki będą takimi nowymi kartonami w Hello Neighbor 3, ponieważ one są twarde i może nimi wszystko naprawdę rozwalić. No i niestety do sali kinowej się pewnie dostaniemy, ponieważ części dachu i ścian leżą nam na drodze, ale weźmiemy sobie stąd łom. Przejdźmy dalej do sklepu pana Janusza, jak zakładam. Jest znowu złote jabłko. I on prowadzi sklep, tak było powiedziane w devlogu, więc go zobaczmy. Nie ma tutaj dużo towarów. Przypomina mi to trochę stację benzynową z Hello Guesta pod kątem gameplayowym, jednakże tam na górze coś jest. Tak samo jak jest alarm. Znając życie, to jest wejście na górę, więc możemy sobie spróbować rozwalić. Chyba się zorientował, że tu jesteśmy, bo coś słyszałem. Anyway, wchodzimy sobie na górę. Bardzo nie chciałem teraz włączyć alarmu. O nie! Pana Janusz! Aha, ale to nie po mnie, dobra. Czyli on nie jest wrogi względem nas. Security system off. Nic tu nie ma. Po prostu nic tu nie ma. To jest zaplecze pana Janusza. O tak, Janusz! Janusz! On się nazywa Janusz! Przejdźmy sobie dalej, teraz w stronę piekarni i kolejki górskiej. Hotel już widzieliśmy, nie będę teraz do niego wchodził, myślę, już nie ma sensu. Zajrzyjmy tylko jeszcze do domów, jak taki typowy dom w środku wygląda. Okej, jest po prostu pusty. Tak, no domy są w środku puste, to jest jeszcze prototyp jednak. To nie jest alfa. Myślę, że do alfy będziemy jeszcze musieli sobie trochę poczekać. One są puste, pewnie wszystkie w środku. Nie pełnią żadnych aktualnie funkcji, ale bardzo ładnie wyglądają. Dają bardzo ładny vibe takiego amerykańskiego miasteczka małego.
Musiałem wybić to okno, no inaczej nie byśmy tutaj nie weszli po prostu. Dalej nie mogę przejść. Zarąbiście. Chodźmy już do tego hotelu. Tutaj widziałem parę itemków, jakieś puszki może tu są. Dobra, są kwiatki. I zamurowane drzwi, tego wcześniej nie widziałem. Dobra, jesteśmy w środku. To jest krew. Czyli tutaj doszło pewnie do jakiejś zbrodni. YouTube. To jest dżem truskawkowy, aby nie było, ale... No, wszyscy wiemy, co to jest. I mamy też puszki. Znowu włączyłem alarm. Zamknij się. Dobrze, zobaczmy, co jest na górze. Zarąbiście, kolejne zabarykadowane drzwi. Banany są na jednego hita, też trzeba zapamiętać. O, udało mi się. Chcę rozwalić tamtą czujkę. Dobrze. Co my tutaj mamy? Toaleta. Pokój Gerdy zakładam, jakby tutaj będzie pewnie mieszkać Gerda, tak samo jak w dwójce. I zrujnowane jest wejście na samą górę. Ale tam pewnie też nic nie ma. A, to... Dobra, to było otwarte. Telewizor. Tutaj mamy wyjście na taras. I w tym pokoju też nic nie ma. Ogólnie nie dopatrywałem się tutaj jakichś dużych sekretów w tej wersji gry, ponieważ to jest prototyp, nawet alfa nie jest. A w alfach jest mało sekretów kanonicznych. Co dopiero mówić o prototypach. I to zakładam, że jest kolejka górska. Nie, tam dalej jest kolejka górska. Aczkolwiek co to jest za budynek? To mi wygląda na stację kolejki w Raven Brooks. W sensie wiem, że w dwójce były tory obok Raven Brooks, ale... I tak, to jest koniec, to jest czy to budynek do serwisowania pociągów, czy to pętla, kolejny dom, jakiś boiler i znowu budynek niedokończony. Ale podoba mi się to, że twórcy wprost mówią, że ten budynek jest niedokończony, przepraszamy za utrudnienia. I wszędzie są książki, wszędzie są porozrzucane książki. Okej, my jesteśmy tutaj, cable car jest tam.
Mam nadzieję, że nic mi nie dopadnie po drodze. O, jeszcze mamy muzeum. No i gdzie jest cable car? Tutaj? No nie, tutaj jest na muzeum. Tutaj byliśmy. Znaczy tak, my jesteśmy tutaj. Tu gdzieś tam powinno być. Gdzieś tu. Ten cable car. Aczkolwiek nic tutaj nie widzę, co mogłoby wskazywać na obecność kolejki górskiej. Tylko są znowu puste domki. Ale fajnie będzie, jak każdy z tych domków będzie wymodelowany i w każdym z tych domków będzie ktoś mieszkał. To będzie naprawdę mocna gra. Mam nadzieję, że nie skończy jak dwójka, która obiecywała dużo, a dowiozła mało. Gdzie to jest? Ja jestem tutaj. Czyli co, jak jest taki zakręt, to to powinno być... Nie, mam wrażenie, że tej kolejki górskiej nie ma. Oj, popsuła mi się latarka. Mam wrażenie, że z tą kolejką górską to był taki trochę, to był fake i ona dopiero będzie dodana później, ponieważ ja jej nigdzie nie widzę, no jakby widziałbym ją pewnie na górze, jak to było w Alfa Hello Neighbor 2. Idziemy do muzeum. Kolejną rzeczą, która mi się podoba w trójce, a raczej w którą stronę idzie, to jest to, że jest tutaj mechanika ciągnięcia postaci przez postaci niezależne. W sensie, ja wiem, to wygląda słabo, bardzo słabo, ale idziemy w dobrym kierunku. Ja nawet w icebergu Hello Neighbor 2 wspominałem o tym, że ubolewam, że zabrali nam tą funkcję, jednakże tutaj widzę, z powrotem wracają do niej i mi się ona podoba. I gdzie to jest muzeum? Ja się pytam. O, jestem już na niebezpiecznym terenie. Zaraz mnie porwą. Okej, to pewnie jest muzeum. Czego tu się nie przedrzemy przez te bagna pewnie. Nie uda się przejść, wracam tam. Pewnie oni tak to zrobili, aby nie dało się przejść. Aktualnie nie mam dostępu do muzeum niestety. Dziwne, że mnie jeszcze nie złapał. Już długo tak sobie tutaj chodzę. Okej, jestem w bezpiecznej strefie już. Podoba mi się jeszcze to, jak dużo detali ma ta mapa. W sensie to jest takie miasteczko, które tworzy jedność. Tutaj masz wiele małych uliczek, małych przejść. To mi się bardzo podoba. I to nie jest taki do końca amerykański styl. Powiedziałbym, że też on nawiązuje trochę do europejskiego stylu. Pewnie przez to, że to Hello Neighbor nie jest amerykańską grą. Patrząc po językach widocznych na znakach w devlogach, można dojść do wniosku, że oni są w Niderlandach. To działa?
Zacięła się gra znowu. Ej, ja mogę tak sobie to... Okej, nieważne. Nevermind, i tak zamierzałem tego użyć, aby rozwalić drzwi obok, aby zobaczyć, co się dzieje w innych pokojach. Swoją drogą, jest to dziwna numeracja pokoi, ponieważ dosłownie mamy 1, 2, 3, 4 pokoje, a zaczyna się od 200. Zobaczmy, co jest w innych pokojach. Okej, pokój bardzo podobny do tego, co my mamy. Tutaj na szczęście jest piła, to będę mógł sobie inny otworzyć spokojnie. I toaleta taka sama. Nie sądzę, abym tutaj spotkał jakieś niesamowite sekrety. Ale warto i tak zobaczyć. Dokładnie, dokładnie to samo. Nie, tutaj mamy, nie wiem, no, wanienkę małą i to jest w ogóle przedmiot. Też zwróciłem uwagę, że w trójce będzie można podnosić tak jak w jedynce, tak naprawdę każdy przedmiot, jaki zobaczymy. To jest naprawdę fajne, ponieważ tego mi bardzo zabrakło w dwójce, to że tylko mogliśmy parę przedmiotów zaledwie podnosić, a nie wszystkie tak jak w jedynce. To właśnie też mi się bardzo w jedynce podobało, że była taka otwarta. No i dokładnie taki sam pokój. Tutaj swoją drogą też mamy jakiś ukryty pokoik, jakieś pomieszczenie. Możemy stąd wyjąć łom. Co tego? Nie, no to zaraz sobie weźmiemy to i sobie rzucimy. Okej, co tu mamy? Okej, burza już nadchodzi. Możemy wejść jeszcze wyżej? Tylko w teorii ostatnie piętro jest niezamieszkałe, zrujnowane, tak jak całe miasteczko. Ale też nie jest opuszczone miasteczko, tu chciałem tutaj dodać, że tam mimo wszystko mieszkają w nim ludzie. Zastanawiam się, co ich by trzymało w takiej dziurze. Odwiedźmy jeszcze cmentarz, czy nie wiem, cokolwiek tam jest. Tutaj widzicie, jest płot. Też takie płoty mi się z cmentarzami kojarzą. Nie no, jest cmentarz przy Raven Brooks, jest w tym lesie Guesta. Zobaczmy, co tu jest. Czy może jest jakiś park? No nie, po prostu... A, tu jest dom Iris! Tutaj mieszka Iris. No. Cześć. Sorry, że ci okno rozwalam, ale chcę zobaczyć, jak mieszkasz. W porównaniu do poprzednich prototypów jest to pewno duży progres, jeśli chodzi o dom Iris. I ma piwnicę. Mogłem też wejść tutaj od dołu, ale dobra. Dalej jest ona w katastrofalnym stanie, ta piwnica. Ziemia leży na podłodze. Ale on jest bardzo dobrze zrobiony już ten budynek.
O, tutaj jest Iris z córką, albo to może być Isaac, ten Isaac, którego porwali. Zastanawiam się, o czym będzie Hello Neighbor 3, ponieważ aktualnie naszym celem jest po prostu spędzenie czasu w opuszczonym mieście, które nie jest swoją drogą opuszczone, jak już powiedziałem. W poprzednich prototypach jest w sumie podobnie. Nie mamy przez grę powiedziane, dlaczego tu jesteśmy, po prostu musimy się stąd wydostać. W tym przypadku nie wiem, jaki będzie cel tego. Już nam zaraz doba minie cała, burza się rozszalała i dalej w sumie nic się nie dzieje, w sensie nie mamy takiego jednego jakiegoś głównego antagonisty. Nie widzę go chociaż. Zobaczmy, co jest w tamtym pokoju. Swoją drogą to nie są lustra, tylko to są... Ojej. Obrazki, tylko jeszcze mają tekstur. I nic tutaj nie ma. Próbuję teraz stąd wyjść. W sumie nie muszę tak stąd wychodzić. O, Janusz! Co ty tu robisz? Czy Janusz kradnie rzeczy ludziom? O, tu w ogóle to jest pewnie mała Iris. Czemu Janusz trzyma zdjęcia rodzinne sąsiadów? Zobaczmy, co mamy tutaj. To są zamknięte znowu drzwi, więc trzeba będzie je po prostu wyważyć. Ale to jest bardzo ładnie wymodelowany ten dom. W sensie on jest w porównaniu do innych domów, on jest, powiedziałbym, prawie skończony. I tutaj już raczej tam nic nie ma, to jest mały pokoik, który po prostu jest zagruzowany. Cześć. Nie wiem, no Janusz tu przychodził, Iris tu przychodzi. Co ty robisz? Tutaj mamy obok kolejny zrujnowany totalnie dom. Jesteśmy na ulicy Głównej. Myślę, że to jest dobry moment na zakończenie tego odcinka. Wydaje mi się, że wstępnie omówiliśmy sobie, co znajduje się w tym prototypie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć. To jeszcze nie koniec. Myśleliście, że nie poruszę najważniejszej rzeczy? Jeśli uda wam się przejść grę poprzez skompletowanie wszystkich części makiety Guesta oraz uratujecie każdego człowieka w Raven Brooks, otrzymacie takie zakończenie.
Jak widzicie, TinyBuild pokazało nam, jak będzie wyglądał sąsiad w nowej części. Ogólnie bardzo podoba mi się jego nowy design, tak samo jak ogólne podejście twórców do designu trójki. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. To już ostatecznie wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.